Cześć siemanko, z tej strony Matsik, a to jest Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery. Dzisiaj znowu se pogramy. Rano miałem problemy z online, więc nie wiem, jak to będzie teraz. No, właśnie ostatnio z tym online są problem, problemy. Co chwilę mnie wyrzuca albo coś. Yy, włączyłem, przeszedłem sobie dosłownie jeden odcinek, w sensie nie odcinek, tylko jedną część z trybu fabularnego. Chciałem tylko pokazać w sumie, ale niepotrzebnie. Dobra. Yy, tak. Chciałem wam pokazać tylko, jak to wygląda po prostu. Yy, to jest takie przejście. Tutaj była ta główna walka z Dema. Yy, też ją przeszedłem już. I potem masz, macie chwilę, krótką historyjkę i podzieli się na dwa etapy. Będziemy przechodzić jakby historię Naruto, chociaż tu widzę po kolei, potem miałem y, historię Obito, no i potem Kakashiego, a na dole mamy Sasuke. No to jeszcze chciałem tylko wam pokazać. Yy, no więc przeszedłem tylko dosłownie te dwie małe misyjki. Dosłownie one trwały pięć siedem minut. I dzięki nim odzyskałem, yy, raczej zyskałem jedną nową postać, Rin. Tak, od dziś możemy grać, w sensie tylko w tej serii możemy grać Rin, a ja ją właśnie odblokowałem. To właśnie jedna z nowych postaci, którą mamy. Sprawdzimy, czy tym razem uda nam się zagrać na online. W sensie mi się, mi się uda, bo co chwilę dosłownie wyszukuję mi sesji, piszę chwilkę i nagle boom, wyrzuca. Utracone. No dobra, nie będę przedłużać. Przejdziemy sobie po prostu na przetrwanie. Teraz akurat mam zaawansowany poziom, więc no będzie mi trochę ciężej. Nauczyłem się za to yy, fajnego przełączania. Jak się przełącza między postaciami w czasie ataku, to kiedy się atakuje i się przełączy postać, yy, one jakby się przebijają przez wroga i robi takie bum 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 bum. Możemy je zrobić trzy razy. No. I oto nasza Rin. A że możemy ją przełączać, to wybiorę sobie team Obito, Kakashi, Rin. Możemy się przełączać między postaciami, więc jeśli mi się uda... Yugito. Bardzo też lubię grać Yugito, ponieważ ona ma fajną bestię, Matatabi. Yy, otrzymują duże obrażenia od ninjutsu. A, czyli... Czyli dobrze. Boom. Yy, no, naprawdę duże. Teraz wam pokażę. O, i teraz się przełączę i bum, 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 jeszcze raz.
了解。やってやる。
No, udało mi się ładnie. Kurde. A! O! Przełączymy się o na Rin. Jej jutsu właśnie polega na rzuceniu kawałkiem kłody, poczekajcie. Na rzuceniu kawałkiem kłody. O, w stronę przeciwnika. No takie, no. Nie wiem, czy to... Kurde. Ale ulta ma całkiem dobrego. Jeśli mi się uda. No, nie udało się. Nie! Kurde, nie miałem kłody, aż nie zablokowałem. <laughs> O kurde, zapomniałem, że to życie zostaje na następny. <laughs> Uuu. W sensie, no. Zobaczymy, uda mi się? Nie, ale przynajmniej zobaczycie ulta Rin. Zamienia się... Yy, kurde, nie mogę zapomnieć nazwy. Ale w jedną z ogoniastych bestii. To jest takie dość fajnie pokazane, bo jakby potrafiła się po prostu opanować. No kurde! A już po mnie przegrałem. Jakby potrafiła się po prostu opanować, yy, ben, zamieniając się w bestię. Takie fajne w sumie. Jak ktoś ogląda anime, to wie, że dla większości to było trudne. Czy może uda mi się zrobić ulta? Kurde, jeszcze raz. Uwaga. Jeszcze raz. Do skutku. No kurde. Kurde. No to już jest zaawansowana, jeszcze na zaawansowanym nie grałem. Ale zacznijmy jeszcze raz. Może tym razem mi się uda. Kurde, przegrać na pierwszej walce. Jak sobie tak patrzyłem, to tutaj mamy tak. Mm-hmm, kobitki, facetów. Tu trzy postacie, cztery, cztery. Tu już więcej i to. Ja naprawdę nie wiem, jakbym miał to potem przejść, ale no zobaczymy, spróbuję. To będzie naprawdę trudne. <laughs> No ale cóż, jedziemy jeszcze raz. Tam jest dziesięć postaci. Ja sobie zrobiłem coś takiego. Można sobie ustawić po prostu jakby drużynę, którą chcesz grać i po prostu zamiast wybierać, szukać, to możesz sobie wejść w taki pasek i i wybrać. Ogólnie fajne, fajne. Ale naprawdę nie jest, nie wiem jakbym, czy będę w stanie w ogóle tam dziesięć postaci. Bo twoje życie się tylko odnawia w stosunku, w tym stosunku jak grasz. O! Dobrze. W ogóle czemu gramy Kakashi? <laughs>
やってやる。
Kurde. Naładujmy się, póki jest... Przełączamy się, bum, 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 bum. Przełączamy się, bum, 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 bum. Uda mi się jeszcze? Tak, udało mi się. Na szczęście nie złapałem mnie pulta. Byłoby trochę ciężko. Kurde. Nic dziwnego, że to zaawansowany poziom. Dobrze. Mógłbym się uwolnić, ale... Kurde. Jak mnie leje. Jeszcze raz. O! Teraz zobaczycie połączonego ulta drużyny. <laughs> Lubię tego ulta. <laughs> Dobra. Może mi się uda? Je, nie, kurde. Gdyby jej nie obroniła. Gdyby jej nie obroniła, wygrałbym to, chociaż nie wiem, na ile by mi to dało dużo. Co by mi to dało, skoro następną walkę... Coś czuję, żebym przegrał. Z taką ilością życia. No. Kurde, próbuję mnie. A! Dobij ją, jest! Z taką <laughs> ilością życia wygrać. I teraz podejrzewam, że duża ilość mi się <laughs> nie naładuje. Dlatego powodzenia ja w następnej walce. Ile? trzydzieści procent, o Boże! Eee. O matko. Tak, lamię jeszcze. <laughs> Bardzo lamię. No ale jeśli ktoś lubi coś... O. Fajny strój ogólnie. No bo jak się tutaj walczy, to postacie te mają stroje. No ale co ja... No, mogę się przynajmniej od razu uwolnić, tak tyle mam życia. Kurde. No, postaramy się uwolnić, uwolnij, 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 jest. Podbijmy do niej. No chodź tu. Zaraz ci się skończą te... Kurde. To też jest fajne. Rin. Ty, oni też mają... Nie, aha, to ja jest. Nie. Kurde. Moja bardzo duża ilość życia. <laughs> Kurde, dobrze, dobrze. Bo tutaj warunkiem jest to, że bardzo duże obrażenia zadaje jutsu, <laughs> mimo że to jest takie powtarzanie, ale cóż, mam nadzieję na wygraną. Jest! Jezu! To był po prostu spam cały czas, ale <laughs> to była moja jedyna szansa na wygraną. Teraz klasa S, więc może trochę więcej życia mi się odnowi. Ale Jezu! Jeszcze dwie postacie, sześćdziesiąt jeden procent. Uch, no teraz mamy jakiekolwiek minimalne szanse, ale Yugi to było ciężej walczyć. Ta tu se stała z daleka, ja ją tylko buf, buf, buf. No nie powinienem, ale <laughs> jakoś sobie trzeba radzić. <laughs> O, Mizukage. Ona ma fajnego ulta. <laughs> W sensie śmieszny. <laughs> Dobra, trochę się pobijmy. O kurde. Dobrze. Dajesz Rin. Kurde. Złapałem ją. <laughs> Da, jest dobrze. Kurde, kurde, nie mam kody, nie mam kody, nie mam kody. Uch, ale miałem szczęście, bo tak. Gdybym nie zaczął tego ul-, gdybym nie zaczął tego jutsu, to one by szybciej mnie dobiegły, a ja już zacząłem i wtedy one użyły. Ja! Szybka, dobra walka. Znowu S, to znowu mi się trochę życie odnowi. Dobrze, do pełna. Dobrze, Obito, bardzo lubię tą postać. Ten team ogólnie, nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię ten team. Dobrze, jeszcze jedna walka. Ach, o, to też jest nowa postać. Siostra ten, yy, Hinaty. Młodsza. I tutaj, o ile widzę, to mają skórki, które ja też dostanę, ale to dopiero w następnym tygodniu. O, Sakury i Hinaty skórkę z The Last. Ło, ale w dobrym momencie. Złapiemy, złapiemy, nie złapiemy. <laughs> Kurde, ale by dobrze, zdążyłem. Chciałem się przełączyć, ale nie zdążyłem. O, i Hinata w wersji The Last, Sakura w wersji The Last. Bardzo ładnie wygląda Sakura, ja bardzo lubię postać Sakury. Nie przepadam za bardzo za Hinatą, ale to mój gust. Wiem, że większość ludzi woli Naruto z Hinatą, ale ja wolę Sakurę z Hinatą. Z... <laughs> Tak. Sakurę z Hinatą. Sakurę z Naruto. O, szybko mi poszło. I bardzo mało życia mi było. I to jest zaawansowane, no weźcie, dajcie spokój. Tym razem wygrałem Kakashi. Znowu S. Wygraliśmy! Co zdobyłem? Szkoda, że nie zdobyłem postaci tej siostry Hinaty. Zawsze zapominam, jak ma na imię. Też wątek w anime chyba był krótki, no ale był. No to jedziemy dalej. Teraz będziemy walczyć przeciwko Kakashiemu, Itachiemu, Danzo i Obito. W wersji deluxe. <laughs> W sensie wersji starszej, że tak powiem. Hmm. Kim by tu zagrać? Kim, kim by tu zagrać? Zagrać kim by tu... A zagrajmy sobie Naruto. W mini wersji. Wolę to. Dobra. Będziemy małym Naruto. I ich team też ma fajne jutsu połączone. W sensie tak jak na przykład <laughs> ta mina y, Obito na koniec, to, to też mina obym graczom powoli ubywa czakry, kurde. Nie lubię, jak mi czakry ubywa, bo dosłownie po prostu... O. Kurde, a. Sasuke, Sakura i Naruto. Sasuke. Kurde, zdążył. Kurde, nie mam czakry, teraz to zauważyłem. Dajesz. Dobrze. Kurde, kurde, kurde. Hehehe. <laughs> No, jak się przerzuca postaciami, to on takie, o takie uderzenie robi, co go od ten tegesuje, <laughs> że tak to nazwę. Chciałem go podbić, nie udało mi się. Dobra. Sakura jest pomocnikiem i pomaga mi w ładowaniu czakry. Jest, udało mi się. Dobra, mam szansę na wykończenie.
Dobra, uda mi się. Jest! Maki! Naruto Rengan.
自分の言葉は曲げねえ。
Rasengan. W sumie nie, on nie powiedział Rasengan. Jebut. Wygrałem.
ざまあ見やがれ。
<laughs> Jeśli mi się uda, to pokażę wam te wspólne jutsu. No ale muszą mnie na tyle pobić, by... Jak to było, to się nazywa wskaźnik burzy. Wskaźnik burzy mi się naładował. I wtedy to zobaczycie! Jak mi tu wygodnie, Jezu, ułożyłem się na tak fajnie, mam taką piłkę z kulkami styropianu w środku i sobie na niej siedzę. Wyciągnięte nogi na krzesło, weekend, oparcie mam. W sumie kołdrę sobie położyłem pod głowę. I Naruto. Idealny weekend. A, on się przełączył. Kurde, kurde, złapał. Niepotrzebnie użyłem, bo wtedy nie da się zatrzymać. Shizui. Też go bardzo lubię. O, właśnie. Nim se potem zagram. Kurde, niepotrzebnie. Nie wiem, czemu właśnie używałem... Jest! Ki! Naruto. Rasengan? Kan? Nie wiem, dwa tysiące po japońsku po prostu. <laughs> Dobrze. Dawaj trochę na gołe klaty. Dajesz. Boom. I teraz Naruto. Też czasami ten, tą gałkę w złym kierunku przewijam i... Chciałbym, żeby jeszcze mnie pobił, to wam przynajmniej pokażę. Użyję supporta. Dam się trochę... Po... <laughs> Dam się trochę pobić. Też nie za bardzo, żeby nie było. O, dobra, dobra. Dzięki. Może mi się uda? Zobaczymy. Jest, za pierwszym razem.
尋常に勝負。
Bum, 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 bum. Yeah. <laughs>
ってどうせこんなオ チだと思ったって ばよ。
O, jeszcze. A no, historyjka.
なんじゃこりゃ。ざまあみろ。頼りにしてるわよ。しっしっしっし、大勝利。
A, widzicie, no bo jak ten pancerz się niszczy, to jakieś tam ubytki w ubraniach się robią. Naruto ma dziurę za to. trzydzieści osiem procent? No, może być. Jeszcze dwóch. To jest następny. Dawać mi go. Powiem wam, że chyba średnio zaawansowany był trudniejszy. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tam jak się biłem, to było Danzo. I przełączamy, i przełączamy. O. Uda mi się? O, złapałem go. <laughs> Dobrze, odejdziemy sokołek. Kurde, ziomku. Nie udało mi się. <laughs> Eh, łatwo. Pograjmy se... Nie, nie mogę jeszcze przełączyć postaci. Próbuję Sakurą zrobić ulta. Dobra, chodź Sakura. Kurde, czakra mi się skończyła. Dobra. Kurde, myślałem, że to ja zrobiłem przez chwilę. Niedobrze. Ale za to mogę się uwolnić. Uda mi się? Musi być blisko mnie. Nie udało mi się. Dobra, gramy. Przełączę się na postać, którą... O, dobra, może mi się uda. Trzy. Kurde. Nie wiem, czy mi się uda uwolnić. Dobra, no to jedziemy. Kurde. O! Kurde! Musiał go odepchnąć. Haj! <laughs> A Naruto dobrze byłoby się uwolnić. Dobra, spróbujemy. Sakura nam pomaga dawać. O. I każdy się uwolnił. On ma fajne tego... O, bum. No kurde.
O, Sasuke jeszcze w tej formie nie grałem, powiem szczerze. Kurde, tak mi mało życia zostało. Zabijcie go w końcu. Jeszcze raz? Jeszcze raz? Jeszcze raz? Kurde, chciał mnie, chciał mnie przechytrzyć. Nie! Nie! Kurde. No niestety nie udało mi się. Czyli to w tym odcinku będzie na tyle. Niestety przegrałem. <laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Kurde. <laughs>